Siemanko, ja jestem Przemek i zauważyłem, że bardzo fajnie przyjęły się u was te nowe odcinki z Robloxa, także mam dla was wyzwanie. 6000 łapek w górę pod tym filmem, a w kolejnym odcinku będzie czekała na was naprawdę fajna niespodzianka. Także do dzieła! A jeżeli trafiłeś tu po raz pierwszy, albo jesteś tym, który ogląda moje filmy ciągle bez suba, to zostaw subskrypcję już teraz, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Serio, warto, bo czołgamy się do tych 600 tysięcy subskrypcji. A jeżeli napiszesz szczerą opinię o tym odcinku w komentarzu, to masz szansę wygrać Robuxy. Wyniki pojawią się... Wy już wiecie, gdzie się pojawią. Oczywiście na moim Instagramie, do którego link macie podany w opisie. Także już teraz szybciutko do opisu i klikajcie follow, a my jedziemy z tym śledziem. Dawno nie słyszałem tak dziwnych dźwięków podczas grania w Roblox. Poważnie, te dźwięki to jest mistrzostwo świata.
Die! Die! Ho! Ho! Ho!
Ja zastanawiam się, ile on wysiłku wkłada w tę grę, skoro stęka tak, jakby podnosił 200 kg na siłowni.
Die! Oh! Ah! Stupid game! No! Die! My keyboard's broken! My keyboard's broken! Die!
No jeżeli będziesz się wyżywał na tej klawiaturze, no to będzie ona zepsuta. No nie wiem, czego ty się spodziewasz. A wam jaki dźwięk najbardziej się podobał? Ja jestem fanem właśnie tego. Mam nadzieję, że jego stękanie nie poszło na marne i w końcu udało mu się dotrzeć na sam szczyt. Niepowodzenia się zdarzają, ale pamiętaj, porażka i ucieczka to nie jest w twoim stylu, jesteś zwycięzcą. Niektórzy jednak nie potrafią wziąć przegranej na klatę, no i reagują, no sami zresztą zobaczcie, jak reagują.
Oh no!
Ale najlepszy w tym całym nagraniu jest on. O stary, tak na chillku, na luzaku. On tutaj serio ma taki wyraz twarzy, że wygląda, jakby serio był doświadczonym graczem w Robloxa. A obstawiam, że jest młodszy od naszej głównej bohaterki.
Ale na jego miejscu ja zareagowałbym dokładnie tak samo. I nareszcie coś, czego nie musiałem wam tłumaczyć. Witamy w Polsce i od razu pokażę wam kogoś, kto Robloxa powinien odłożyć sobie zdecydowanie na później. Zamiast tego to radziłbym sobie pograć w bierki albo w berka z kolegami.
Cześć, witajcie Zamecki, tutaj ja, Filipek 321.
Filipek 321 to jest najlepsza nazwa kanału, jaką słyszałem, naprawdę. Przemek najlepsze gry to chowa się przy tym. Filipek, Filipek sztos.
Dzisiaj zagramy w Roblox, Lacki Blocki.
Lacki, blocki? Ja nie mogę, to jest totalna załama. Proszę, zostawcie teraz łapkę w górę dla mnie za to, że ja przeszukuję internet i oglądam te nagrania, bo mówię wam widzowie, psycha siada.
No i chodzi w tym o to, o co w tym chodzi. Tutaj się zbiera lacki blocki, a więc tak, mam taką brońkę.
I my jesteśmy najlepszymi graczami w to.
No, a wy nawet jeśli byście się naprawdę starali, to nigdy nie zginę, nie, to nigdy z nami nie przetrwacie.
No ja na pewno bym z wami nie przetrwał, bo nie wytrzymałbym po prostu takiego podejścia do tej gry, no. Ludzki, blocki, jakieś inne rzeczy, no. Ech.
Jak on mnie zabił?
Jak ona mnie zabił?
On ma cheaty. Nie, on ma cheaty. Dobra.
Dobra, spokojnie.
No i tak się kończy cwaniakowanie. Niby tacy dobrzy, nikt ich nie pokona, a tutaj proszę.
I spadłem do jakiejś dziury. Jestem robotem. Ding dong, ding dong. O, nie pluj na mnie. On tak jeździ dla luzowej lawie.
Jakiej luzowej to lama z najlepszej gry świata? Z Fortnite.
No to jest... No nie mam siły, po prostu ja już nie wiem, jak to nazwać, no. Ech. Ale niektórzy to chyba nie mają siły zostawić suba na moim kanale, bo 60% z was ogląda mnie właśnie bez subskrypcji. Dlaczego? Dlaczego ja się pytam? Zostaw suba na moim kanale i zobaczysz, zobaczysz. Nie będziesz tego żałował. To najlepsza decyzja, jaką dziś podjąłeś. Te nagranie swego czasu obiegło chyba cały internet, ale stwierdziłem, że doskonale pasuje do tego odcinka jak mamy do frytek, a niektórzy z was mogli tego po prostu nie widzieć.
Again.
Oh, oh,
Nie wiem, jak on to robi, ale Roblox powinien go zatrudnić w swojej firmie, przysięgam. Przecież on mógłby podkładać głos całej grze, no, tak obstawiam. Normalnie ukryty talent. A czy wy macie jakieś nagrania, które nadawałyby się do mojego odcinka? Jeżeli tak, to wysyłajcie je na mojego Insta, link oczywiście w opisie, w prywatnej wiadomości wysyłaj linka do takiego nagrania, a pojawisz się w odcinku. Ale jeżeli uważacie, że wam mało, to zaraz zobaczycie, że niektóre osoby i Roblox to nie jest dobre połączenie.
This is easy. What the? What? God! How did I die? Why? Why? Why did I die again?
Wy naprawdę i tak to macie już przyciszone do minimum. W rzeczywistości on tak głośno skrzyczał, że z moich słuchawek było słychać, co on krzyczy w sąsiednim pokoju, naprawdę. Nawet nie wyobrażacie sobie, jaki to był szok. Szok dla moich uszu po prostu. Nikomu czegoś takiego nie życzę. Nie wiem jak wy, ale ja to bym już od razu banował z automatu takie osoby, bo to nie ma innej rady po prostu na to. Chyba nic innego nie pomoże. A wy macie jakieś rady? Napiszcie w komentarzu. Najlepszym z nich przypnę serduszko. I na sam koniec mamy dziewczynę, która bardzo przeżyła, że ktoś zhakował jej konto w Roblox.
Guys, I think I've gotten hacked. I've been trying to write my password and it won't let me. Telling me I've got my username or password wrong, and I'm pretty sure it's my password.
Muszę wam powiedzieć, że akurat w tym przypadku szkoda mi tej dziewczyny. Też wkurzyłbym się, gdyby ktoś ukradł mi konto, w które naprawdę włożyłem multum, multum pracy.
Guys, I'm gonna try again, but I've been trying for so many times, guys, and it's just not working. If you guys know anyone who's good with these things, please let me know.
Zresztą wy pewnie też byście się zdenerwowali.
I have all my neons on this account, all my megas, everything on this account. So if I can't get in, I'm gonna be so sad. I've been working on this account for 4 years now, so all my hard work is going to be going to waste.
Dlatego pamiętajcie, aby mieć w miarę skomplikowane hasło i nie podawać go nikomu w internecie. Nie chcę, żeby komuś z was przytrafiło się to samo. A jeżeli jeszcze nie wiesz, że mam Discorda, no to klikaj w link w przypiętym komentarzu i dołącz. Każdy ci to powie, że to najlepszy serwer Discord w Polsce, także dołącz do nas już teraz, a ja dziękuję za oglądanie i siemanko, do następnego razu.